Cześć kochani, ja nazywam się Hanna, a to jest kanał Vegan Rebels. Dzisiaj, słuchajcie, przedstawiam Wam puree ziemniaczane z duszonymi grzybami. Są to grzyby, które, słuchajcie, własnoręcznie zebraliśmy razem z Bartłomiejem, moim mężem. Chodziliśmy po lesie i zebraliśmy no, prawie cztery kilo, słuchajcie, podgrzybków z odrobiną e, maślaczków. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. No i słuchajcie, jest to takie typowe danie kuchni polskiej, które ja, które ja, słuchajcie, zrobiłam w wersji wegańskiej. E, Jak przygotowałam podgrzybki? Mianowicie podgrzybki, no i tą odrobinę maślaków, słuchajcie, udusiłam razem z cebulką. Najpierw podsmażałam cebulkę na oleju, potem doło-, dołożyłam do tego podgrzybki i maślaki. No i dusiłam je właśnie z tą cebulką, po czym dodałam do tych grzybków taką oto śmietankę kokosową. No słuchajcie, naprawdę nie potrzeba dodawać do tego dania śmietany odzwierzęcej, ponieważ właśnie śmietanka kokosowa lub śmietanka sojowa świetnie tą śmietanę zastępuje. Te grzybki się zrobiły takie pyszne, delikatne, takie, słuchajcie, wręcz bym powiedziała maślane. Ja akurat dodałam odrobinę tej śmietanki, ponieważ jednak no nie chciałam, żeby one były takie za delikatne, bo ja lubię ten smak grzyba. Oczywiście do smaku posoliłam i popieprzyłam, bo ja bardzo lubię grzyby, w których jest wyczuwalny jednak pieprz. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o puree ziemniaczane, to przygotowałam je w taki sposób, że no zwyczajnie ugotowałam moje ulubione ziemniaki. No i słuchajcie, w momencie, kiedy już były takie dobrze ugotowane, dodałam moje ulubione masło roślinne firmy Naturli. Jest to bioroślinna do smarowania pieczywa. Słuchajcie, co jest istotne? Przede wszystkim to masełko, to masełko, ta roślin, ten roślinny zamiennik masełka, słuchajcie, smakuje jak takie typowe masełko irlandzkie, lekko solone. No po prostu jest przepyszny. On zupełnie nie ma w smaku nic wspólnego z margaryną. To jest naprawdę idealny zamiennik masła i co jest istotne, jest on bez oleju palmowego, także bardzo gorąco Wam polecam ten zamiennik masła. Jest to najlepszy dotychczas zamiennik masła, jaki znalazłam na rynku i nic nie jest w stanie przebić tego smaku. Więc dodałam właśnie troszkę tego masełka, żeby, te żeby to puree było idealnie gładkie i takie lekko maślane. A oprócz tego, słuchajcie, dodałam taki serek Violife, słuchajcie, kremowy. Zaraz Wam go otworzę i pokażę, jak on wygląda w środku, który też spowodował, że to, te, to puree, ups, mały wypadek się zdarzył. E, Poczekajcie moment, serek mi troszeczkę wypadł, ale już go mam. <laughs> Przepraszam. Słuchajcie, ten serek, tutaj go macie, ten twarożek spowodował, że te ziemniaczki są jeszcze bardziej takie, bym powiedziała, maślane, delikatne, no po prostu przepyszne. Do czego mogę Wam porównać ten serek Violife smakiem? Słuchajcie, najlepszym chyba porównaniem to będzie serek Philadelphia, który no, ja nie znam osoby, która by nie lubiła serka Philadelphii, czy to w sushi, czy w innych potrawach, czy po prostu na kanapkę. I właśnie do, do tego mogę porównać ten serek Violife. Jeszcze raz Wam go pokażę. Zobaczcie. Ja go akurat kupiłam, słuchajcie, w sklepie stacjonarnym. Jest to serek, tak jak tutaj widzicie, wegański. Jest on zrobiony na bazie oleju kokosowego. No i dodatkowo jeszcze jest tu napisane, że jest z witaminą B dwanaście. Co jest istotne, tak jak tu jest napisane, no wiadomo, nie zawiera nabiału, soi, glutenu, laktozy, orzechów ani konserwantów. Naprawdę uważam, że ten produkt jest rewelacyjny. Ja go kupiłam, słuchajcie, w zwykłym stacjonarnym sklepie, który się nazywa Groszek. Takich groszków jest bardzo dużo, przynajmniej u nas, u nas w Warszawie można je spotkać wszędzie. Jedne są lepiej, drugie trochę gorzej zaopatrzone. Ten akurat, słuchajcie, jeżeli chodzi o produkty wegańskie, okazał się być bardzo dobrze zaopatrzonym, bo niedawno go dopiero odkryłam, tego groszka właśnie, <laughs> dobrze zaopatrzonego. Także, moi drodzy, to puree, ponieważ już go oczywiście próbowałam, jest bardzo delikatne, bardzo aksamitne, naprawdę razem z tym masełkiem roślinnym, przepysznym, lekko solonym, jest po prostu i z tym serkiem jest po prostu naprawdę, to jest takie puree, bym powiedziała, wyższej klasy, jest idealnie aksamitne, przepyszne. No i tak jak już wcześniej Wam pokazałam, ale pokażę jeszcze raz, dodałam do niego, do, do grzybów w sensie, taki, taką śmietankę firmy Natumi kokosową, ale uważam, że równie dobrze zdałaby egzamin śmietanka sojowa lub migdałowa. Moi drodzy, także tym daniem chciałam Wam udowodnić, że typowe danie kuchni polskiej, takiej staropolskiej kuchni wręcz bym powiedziała, jest równie pyszne, o ile nawet nie pyszniejsze w wersji wegańskiej. Zachęcam Was, spróbujcie, spróbujcie zrobić grzyby duszone, czy w ogóle jakkolwiek robicie te grzyby z ziemniaczkami, czy bez ziemniaczków, spróbujcie je po prostu zrobić w wersji wegańskiej. Jeśli śmietana, niech to będzie śmietana wegańska, jeśli masełko, niech to będzie właśnie masełko roślinne i twarożek roślinny. Ściskam Was mocno, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!